Witam, Franklin. Widziałem twoje CV, jest imponujące, masz wiele magistrów, ale wiesz, to nie wszystko w naszej branży. Trzeba jeszcze mieć własny talent, chęć do zabienia innych po prostu, a nie tu wiesz, siedział, nic nie robił, też i tylko kwitki podpisywał, no. No i jak, pasuje ci taka robota?
No inaczej bym tu nie przyszedł, nie?
Mam taką nadzieję, no. To sprawdzimy ciebie zaraz. Jak czytałem twoje CV, powiem ci tak, jestem po prostu szczęśliwy, prawie to się nie zesrałem, że mamy takiego gościa jak ty. Magister z matematyki i nie tylko. Ale nie ma co gadać, mam lepszego od ciebie, wiesz, jeszcze niedługo będzie profesor. Ale zdajesz sobie sprawę z tego, na co się piszesz.
Wiem, co robicie, wiem, że pan jest największym dupkiem w okolicy i wiem, że potrzebujecie pracowników. Więc jestem.
To bardzo się cieszę z tego powodu, że jesteś. Mam nadzieję, że będziesz mógł tutaj dobrze u nas użyć. Kasa jest taka średnia, ale jak się rozkręcimy, będzie jeszcze lepiej. To masz tutaj, podpisz papier, że się zgadzasz. Tutaj. No i witam w biurze. Joel? No, bierz skurwiela i do roboty. Papiery są, kasa jest już. No szybciej, kurna, to ty czytasz. Szybciej, kurna, no.
A ty długo tutaj robisz?
Pracuję tutaj od 2 lat. Wcześniej pracowałem w firmie inwestycyjnej Brutus, ale mnie wylali. To jest twoje biuro.
Tu będę pracował, tak?
Tak. Tylko musisz pamiętać, że każdy w tej firmie to cwaniak. Musisz uważać.
Tak ogólnie jestem Franklin.
A ja Joel, ale mów mi Joel. A, słuchaj, mój kolega jest bramkarzem w pewnym burdelu. Mamy zniżki. Chciałbyś dzisiaj ze mną iść? Na pająki? A, spoko. To cześć.
Now I can burn a cigarette, stand a cigar too. But when it comes to dipping snuff, I simply flat refuse. Some people can take a pinch or two, put it in their mouth, do it up real juicy and spit it all about.
No witam. Jestem Ray.
Cześć.
Ziomek Joela. No, on czeka na nas, kurde, w knajpie teraz. Myśleliśmy, czy pójdziemy na dziwki, ale takie pierwsze spotkanie, no to lepiej się poznać przy piwie, nie?
No wiem, rozumiem.
No to na co czekamy? Chodź.
Zadzwonię do Joela.
Ale nie, nie potrzeba, ja do niego zadzwonię.
Dobra.
No właśnie, no. Knajpa to zajebiste miejsce. A właśnie, kurde, gdzie ty pracowałeś wcześniej, bo jakoś cię nie kojarzę. Tam szef coś wspominał, ale gówno zapamiętałem.
Szkoda gadać, nie ma o czym.
Okej. Kurde, no nie odbierał telefonu Joel, no nie wiem, może sra.
No kto woli.
Podzwoniłem do niego, ale znowu kurwa zadzwonię, bo to jest bez sensu, takie umawianie się, a potem przychodzi, nie, kurde. Kurwa mać! Oh shit, telefon, no kurde, przestraszyłeś mnie.
To co, idziemy na to piwo?
No pewnie, czekam na nas od pół godziny.
Idziemy dalej, panowie.
Ja już po tym odlocie w tym barze wyjeżdżam. Nie pamiętam
Ty gadasz, Ray!
Nie pamiętam, kogo ja tam ruchałem, ani...
<laughs> Lecimy!
Kurwa.
Dawaj, nie gadaj!
Sam się nie napijesz, Rej, dawaj.
Dawaj, lufa! Lufa, dawaj!
Dawaj się.
Czekaj.
Ach.
Dawaj się jeszcze.
Jeszcze lecimy!
Dawaj.
Ale jeszcze mamy krupnik.
Dasz radę!
No dawaj.
Dobra, tu mamy jeszcze! Chodź! Dawaj!
Mówiłem ci, nie, że...
Dawajcie.
Mówiłeś, nie mówiłem.
Dobrze. Mówiłeś, że nie pójdziemy na dziwki, ale to już przy okazji.
Dobra, dawaj.
O! Kurwa, nie ma wódki już.
Potrójnie piłkarzy widzę.
To jak on się nazywa?
A nie wiem, za dużo liter.
O!
Czekaj, pójdę po krupnik.
Kurwa! Nie! Nie! Wstawaj!
Ale chłopaki, spokojnie.
Żygać będziesz! Żygać będziesz! Wstawaj, pijemy! Nie, ty siadaj! Wstawaj!
Czekaj chwilę.
What? IMCA. They go LA to the Bay. Like that. Yeah, it's my shit, my nigga. My nigga. L gang got this, my nigga. On lock, on rap, whatever. I'm rich, come smell my leather. Rich now, but I'm with whatever. Cheeseburger, no beef, come with cheddar.
No czekaj, sam wejdę. No pobudka! Dawaj kwity, kurwa, co ty sobie myślisz? Mam dobre wieści dla ciebie. Nasza firma punktuje, masz awans, będzie dużo kasy, będziesz miał na wszystko woda, dziwki, na wszystko masz kasę.
Co on tam kurwa robi?
Nie wiem.
Tylko tutaj się podpisz, że się zgadzasz.
Mówiłem, że wiem, co robię.
Wali ci z gęby, więc nie mów lepiej nic. No sorry, żartowałem. No, to dzięki.
Z roku na rok moje życie było coraz lepsze. Nowsze fury, pełno kochanek, no i przede wszystkim duże zarobki. Niestety, po 2 latach wziąłem rozwód z Jenny. A jakoś teraz mi to zwisało. Joel i Ray zostali moimi najlepszymi kumplami. Co dzień po pracy chodziliśmy na piwko i oglądaliśmy mecze. Jedyne, co mnie dziwiło, to to, że szef dawał mi bardzo często urlopy. I czasami nie miałem względu na to, czego dotyczą rachunki naszej firmy.
Never had a doubt in the beginning, never a doubt. Trusted you true in the beginning, I loved you right through.
No i dobra, wyjazdę.
Kurwa, mam dosyć tego, tak?
A to idź se, kurna.
Moja rodzina jest kurwa zagrożona przez wasze biznesy.
Dobry?
Dobra, pierdol się, wychodź.
Kurwa, ja pierdolę, macie kurwa staje.
Dobra, dawaj, kurna. Wypierdalać już! A sam się pierdol, bo się zapierdolę zaraz.
Wypierdalam się, kurwa. Kurwa. Kurwa, kurwa.
Dobra, ci, siadaj, idę do sracza. Mam sprawę.
Co to kurwa jest?
No. Witam.
Cześć.
Jaka jest sprawa?
No ogólnie to powiem ci, że mecz nawet fajny, tylko może nie kibicuję żadnej z tych drużyn, ale mecz mi się bardzo podoba. Nie wiem jak tobie.
O, ja już nie pamiętam. Ostatnio byłem tak najebany, człowieku. Tu leżałem, kurwa, najebany. Te głośniki ci mówię, świetna sprawa, świetna sprawa. Tak muzyka napierdala w uszy z tych głośników, człowieku. Cud natury. A co z tym meczem właśnie? Za kim jesteś?
Nie wiem, chyba za Chelsea w tym wypadku jestem.
Tak, tak.
Nie jestem ich kibicem, ale...
Blue is the color. Football is the game. Jezu, położę się. Oh.
Najebałeś się tym jednym piwem?
Nie wiem, jakim jednym człowieku.
Słyszałem, że dostałeś kolejny awans, tak?
No, pnę się w górę, jak to mówią.
No, ja nic nie mówię, ale...
Ale co?
Zdobyłeś bardzo duże zaufanie Lucasa. Wszyscy ci zazdroszczą i niezbyt za tobą przepadają.
Po prostu staram się w pracy i tyle.
Nie rozumiesz. Lucas produkuje ogromne ilości broni na potrzeby państw arabskich. Ma bardzo dużo kontaktów w rodzinach mafijnych. Nikt go nie może tknąć, dlatego nie mieszaj się w jego sprawy.
No ja mam to w dupie. Jestem wolny i nikt mi nie będzie mówił, co ja mam robić.
Zrobisz jak chcesz, ja tylko cię ostrzegałem. Dobra, mam spotkanie na 16, muszę spadać. Siema.
No, cześć. Taka wielka mafia, ta? Zobaczymy. Ach.
Witam.
Cześć, szefie. Mamy niestety mały problem.
Ja pierdyle, znowu problemy, kurwa! Zrób coś z tym, a nie!
Spokojnie, szefie, jeszcze nawet nie wiesz, o co chodzi, tak?
O to powiedz mi, o co chodzi.
Ten nasz nowy pracownik, Franklin.
No co jest, kurwa, niby nie tak? No dobrze wszystko robi, no.
Ostatnio, kiedy odnosił nasze tajne akta,
To co zrobił, kurwa?
skurwiel nie zajrzał.
Ja pierdolę.
I no nie, no i teraz jeśli ktoś się o tym dowie, to mamy przerąbane.
No ta, trzeba zajebać gościa i tyle. No to weźmiesz jednego z naszych, pójdziecie i go zajebiecie.
Może być Donovan, to niezły skurwiel, on się zna na takiej robocie.
O, to mi pasuje, tylko jak najszybciej, profesjonalna robota, zero śladów, kasa będzie i wszystko.
No dobrze, szefie. Postaram się.
No mam nadzieję, no.
No właśnie, wczoraj się spotkałeś z Joelem i co, on ci coś mówił?
No mówił mi, że z tą firmą jest coś nie tak, jakieś przekręty. Ten szef w ogóle jest jakiś zjebany. Szkoda gadać.
<laughs> Co on pieprzy, nie słucha się go, to ci powiem, nie? Ta firma jest po pierwsze uczciwa, po drugie my jesteśmy zarąbiści. No, poza kilkoma wyjątkami, bo słyszałem, że masz spinę z Donovanem i że on cię nie lubi.
No, troszkę nie tak z nim jest.
Siema.
<laughs> Cześć Donovan, siema. A właśnie, no my tu siedzimy, a gdzie ty idziesz teraz?
Ja idę do domu.
Ej, no to może go odprowadzimy, bo ja tam mam po drodze i ty, nie wiem, w sumie.
Ty wiesz, właśnie żona do mnie przed chwilą dzwoniła.
No nie chrzeń głupot, no chodź kolegę Donovana.
Idziesz z nami, chodź.
Donovan jest najlepszym kolegą.
Ty, ale serio muszę iść.
Ale <laughs> co ty chrzanisz, słuchaj, odprowadzimy tylko Donovana.
No kurwa, żona do mnie dzwoni, no muszę spadać, sorry.
Ale Donovana raz, kolegę z pracy odprowadzić do domu, no cholera jasna.
Pierdol.
Tylko ten jeden raz. Donovan, ty jeszcze grasz w te kręgle?
Ja?
No tak, no bo słyszałem, że grasz w kręgle. Grasz jeszcze?
Napierdalam jeszcze cały czas. Jedziemy ostro w kręgle. Czekajcie, muszę się odlać.
Dobra, spoko. No to szczaj tam szybko, kurde, nie ma czasu. Nie mamy dużo czasu. Szybciej, Donovan, no Rozwal gnoja! Kurwa!
Ray, załatwiliście go?
Ray i Donovan już latają z aniołkami.
Co jest kurwa? Co ty sobie myślisz? A taki jesteś? A to dobra, zaraz ci wpierdolą inni i zobaczysz. O to dawaj kurwa, zobaczysz, twoja rodzinka skończy życie, ty razem z nią. No nara kurna, do jutra, jak tak ci wpierdolimy, że zobaczysz.
Who watches Watchmen? Who takes control of your life? So much to choose from that I've got no choices left. Stay well behaved and you go all red like the first time. I love it when you do that. Gotta love it when you do that. I remember when we swapped names and I thought maybe you'd stay and try and outdrink me. And your friends all hate it. Fuck it if they talk, fuck it if they try and get to us. 'Cause I'd rather go blind than let you.
Wpadłem po uszy w gówno, musisz mi pomóc.
Co zrobiłeś?
Jak nosiłem sterty akt, ciekawy byłem, zajrzałem do nich. Znalazłem tam parę ciekawych rzeczy. Boję się, że chcą mnie zabić.
Mówiłem, żebyś nie robił nic głupiego, ale i tak zrobiłeś. I co masz zamiar z tym zrobić?
Zabiję tego sukinsyna, a reszta padnie jak domek z kart.
Potrzebujemy do tego dużo broni. Ale znam człowieka, który może nam pomóc.
To dobrze.
Siema, Mike.
No siema, na chuj mi zawracasz dupę?
Potrzebujemy człowieka, który lubi sobie postrzelać.
No rozumiem, a co to ma być?
Znasz Lucasa Bronsona?
No znam. Ty chcesz się z nim napierdalać?
Mamy sporo ekipy. Ty, ja i Franklin.
Ja nie chcę brać w tym gównie udziału. <laughs> No znajdźcie sobie kogoś innego.
Majki, pamiętaj, że masz u mnie dług.
No dobra, Chris przyszykuje nam broń.
No i zajebiście. Idziemy dzisiaj na dziwki?
<laughs> Nie mogę, mam dzisiaj siłownię.
A, okej.
Don't feel love, it's not the end of the world.
We're breaking the rules, it's fine. I disregard this kind of problem all the time. It's not as if it's gonna kill anyone. If there's no victim, then there's no crime. Just try another if you think we've crossed the line. Rules don't stop me. Forget about it. Rules don't stop me. We'll get around it. Rules don't stop me. Forget about it. Don't stop me. Don't stop me. Although it may seem unconventional sometimes, indiscretion is worth a try. If you just play along.
Siema. Gadałem z Mikiem.
I co?
Powiedział, że mamy iść do Chrisa po broń.
Do Chrisa Żirianowa? Tego psychopaty? Podobno zabił ostatnio swoich klientów.
No tak, ale ponoć ostatnio się uspokoił trochę, już niby nie zabija.
No tak, każdy lubi sobie postrzelać, ale nie umierać.
No raczej. Amerykę kurwa odkryłeś.
Musimy mieć spartańską wolę walki i odwagę.
Co?
Nie no, zgrywam się. Rozwalamy tych skurwysynów.
It's not as if it's gonna kill anyone. If there's no victim, then there's no crime. Just try another if you think we
Chris ma najlepszą broń w mieście.
Nie wątpię.
No, zobaczymy.
Czekałem na was.
Brakuje tylko dupeczek.
Czuję, że gówno i się zajebiście śmierdzi.
Dobra, daj tą broń.
A na pewno chcecie dostać tą broń?
O ta, dawaj.
A na pewno?
No na pewno.
Na pewno chcecie dostać tą broń?
No tak, kurwa, chcemy tą broń, dawaj.
Proszę bardzo. What the... Kurwa!
Sami sobie skołujemy tą broń.
Dobra, idziemy do Lukasa. Damy radę we dwóch?
Mam w piwnicy trochę gnatów, powinny się przydać.
Dobra.
I remember when we swapped names and I thought maybe you'd stay and try and I'll drink
Szykujemy się, kurwa, na nich! Na pozycję. No pojebało cię? Idź do tyłu bardziej.
O kurwa!
Już po tobie, skurwielu. Dałem ci pracę i wszystko, ty tak się odwdzięczasz? Co ty sobie myślisz? Teraz cię rozwalę, zobaczysz.
Po wszystkim. Chyba.
Gdzie udostępnimy te dane?
Udostępnimy je w sieci. <laughs> Tak się załatwi frajerów, chodź.
Wiesz, że nawet jeśli zabiliśmy Lucasa, to ludzie powiązani z firmą będą chcieli cię zabić. A na to nie mogę pozwolić.
Co ty kurwa robisz? Nie możesz tego zrobić!
Jeśli cię zabiję, darują mi życie. Powiem, że zabiłeś Lucasa i próbowałem cię powstrzymać.
Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling all the way down. Hundred headlights making me blind. All of your pleasures catching my eye. If I jump once, then I never think twice. But your temptations making me stay another night. And my senses only lie to me, lie to me. I don't know how it feels so right to me, right to me. I gotta check myself before I get what I want. Find out it's not what I thought it was. And you know I gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. 'Cause if I don't walk, I keep messing around, and I'll be falling all the way down.